Te samoloty nie muszą obawiać się odwołanych rejsów, bo kontrolerzy ruchu nie są im potrzebni. Liczy się tylko odpowiednia technika wyrzutu i prawidłowo stworzona konstrukcja. A do tego potrzeba wyłącznie kartki A cztery. Wszyscy chętni mogli spróbować swoich sił w krajowych eliminacjach Red Bull Paper Wings, czyli światowych zawodach samolotów papierowych.
Nie słyszałem, że są takie zawody, nawet nie wiedziałem, że dzisiaj coś takiego tutaj się odbywa, więc to było takie zaskoczenie, bo mm, przechodzimy tutaj przez korytarz, a tutaj ludzie rzucają samolotami, przez y, które lecą po trzydzieści metrów nawet niektóre. I ym, dowiedzieliśmy się, że można spróbować złożyć taki samolot. Każdy potrafi jakoś, jakiś samolot złożyć, więc spróbowaliśmy. No, y, jednym poszło lepiej, jednym gorzej.
Poszło mi dosyć słabo, powiem szczerze. E, Konstrukcja mnie trochę zawiodła, wyszło tam chyba ponad dwie sekundy, jeśli chodzi, chodzi, chodzi o konkurencję e, czasową. No w każdym razie bawiłem się super i mam nadzieję, że za rok to powtórzymy.
Ale nie o świetną zabawę wyłącznie chodzi, choć faktycznie organizatorzy zawodów papierowych samolotów przyznają, że to główny cel. Uczestnicy zawodów startują w kategorii na długość oraz czas lotu.
Jest to charakter mocno, to jest jakby dyscyplina niemalże sportowa i są zawodnicy, którzy jeżdżą z przystanku na przystanek tylko żeby pobijać swoje rekordy, więc jest naprawdę grupa, która mocno ze sobą rywalizuje, ale też każdy może spróbować i, i każdy może przyjść i rzucić, bo, bo tak naprawdę w tej prostocie zbudowania samolotu kryje się czasami, o właśnie, kryje się coś niezwykłego.
Papierowe samoloty muszą być wykonane na miejscu i skonstruowane wyłącznie poprzez zagięcia kartki. Arkusz nie może mieć gramatury większej niż sto gram, a każdemu uczestnikowi przysługują dwie próby wyrzutu.
W teorii jest to bardzo proste, natomiast w praktyce, żeby osiągać dobre rezultaty, no to trzeba się tak naprawdę postarać. Rekord światowy dotychczas w rzucie takim samolotem to jest ponad sześćdziesiąt metrów, więc naprawdę ogromna odległość. Mamy rekord, polski rekord to jest ponad pięćdziesiąt metrów. Wczoraj w Rzeszowie jeden z uczestników rzucił ponad trzydzieści metrów. I jak tak naprawdę się nad tym głębiej zastanowimy, no to trzeba się napracować, żeby mówić o takich wynikach.
Nie bez znaczenia jest również miejsce wypuszczania samolotów. Dla osiągania dobrych wyników potrzebne jest pomieszczenie bez wiatru, wentylacji i klimatyzacji. Z każdego przystanku kwalifikacji wybiera się po jednym uczestniku z każdej kategorii, którzy wezmą udział w krajowym finale. Tam wyłoniony zostanie zwycięzca i kandydat do Mistrzostw Świata.